Witam Was, zapraszam do rozkładu dotyczącego miłości, związków, relacji na najbliższe trzy miesiące. Jakie tutaj energie, co w tych kwestiach e, karty będą chciały Wam powiedzieć, na co zwrócić uwagę, o czym poinformować, więc bierzecie sobie jedną z trzech opcji, tak szybciutko. E, to może być e, taka energia, niekoniecznie tak, no całych trzech miesięcy, to może być y, informacja o jednej sytuacji, jednym wydarzeniu, czymś takim, co nawet będzie trwało przez chwilę w ciągu tego czasu, o takiej energii, ale, ale ona będzie miała jakieś znaczenie i to, co wokół tego się tutaj zadzieje, wasza, nie wiem, wasza postawa, wasza reakcja na to e, może być bardzo ważna, także weźcie to tak, jak najlepiej dla Was, e, żeby to wykorzystać, te, te informacje, żeby sobie coś ułatwić w tym najbliższym czasie. No, zrobić tak dobrze dla siebie. Dobrze, ja zacznę od tej grupy, bo już pewnie wybraliście. Pamiętajcie też, że rozkład jest ogólny, więc nie może być dla wszystkich, nie wszystko wiecie o tym, no to żeby to nie było zdziwienia, że z kimś nie rezonuje, no bo nie może ze wszystkimi, to się nie dziwimy, nie denerwujemy. Dobrze. Pierwsza grupa. Ale tu jest taka, ha, taka tęsknota, nierozstrzygnięty jakiś e, spór, jakaś taka sytuacja, mm, z którą nie wiadomo co zrobić, nie wiadomo jak ją ugryźć, no bo on, ją, on by ją chętnie tam, no przyskuba, ugryzłby ją, jakby tutaj ktoś chętnie tak e, coś zrobił takiego, żeby poruszyć, żeby wbić szpilkę, żeby tak sprowokować, ale nie za bardzo wiem co, nie za bardzo wiem jak to zrobić. Szukam, myślę, kombinuję, tak jakby się ważyły jakieś losy czegoś. I to jest takie, mm, takie przymykanie oczu, e, odciąganie uwagi od czegoś, bo jest relacja dwóch osób. Nie wiem jak to macie ze sobą, ale mm, macie wspólną energię bliskości, czułości, jest w tym bardzo dużo emocji. Być może nawet obie strony się kochają, ale mają jakiś zadzior, bo to szczególna jest więź. To jest coś takiego, co was silnie połączyło. Tu jest takie bardzo mm, mocne zespolenie, ale, ale jednocześnie jesteśmy na jakiejś linii ognia. Tutaj jakby jedno z nas jest bardzo zdenerwowane, takie mm, Czekające na twoje potknięcie, na twój słaby ruch, jakby ta druga strona, ona tutaj e, czeka, co zrobić, jakby wymierzyć, chce jakąś sprawiedliwość, by chciała wymierzyć i liczy na to, że dojdzie do tego w pewnym, e, w pewnym momencie. Takie, no jakby ktoś kogoś skrzywdził, jakby go tutaj ugodził czymś, zadał mu jakąś ranę, zachował się niewłaściwie, więc no przez ten najbliższy czas weźcie to sobie pod uwagę gdzieś tam w jakichś sytuacjach z wam, dla was ważnymi osobami, żeby uniknąć jakiegoś wykorzystania kogoś, bo tutaj jakaś osoba mogłaby się mm, czuć taka zubo, zubożała przez was energetycznie, jakaś taka okradziona z czegoś, coś by jej było zabrane, coś by e, doskwierało mi i smutki, i takie mm, jakieś e, tęsknoty i niefajne energie. A was łączy coś bardzo szczególnego, bardzo pasjonującego, ale trudno tutaj jest dojść do jakiegoś porozumienia. I co? No bo co? Bo nie wiadomo, co sobie powiedzieć, albo nie mam śmiałości ci czegoś powiedzieć. Bardzo dużo jest myślenia, analizowania i takie przemykanie w czasie, odsuwanie czegoś, no to może później, no to może jutro, to nie, to jeszcze nie teraz, ale ja jeszcze poczekam i tak myślę, zastanawiam się, analizuję, odciąć się na przykład od niego, nie odciąć, odejść, zakończyć to, no nie wiem, no coś jakby się tutaj wydarzyło mm, takiego, co nas e, poróżniło. My wiemy, że, że my mamy uczucia, jesteśmy dla siebie szczególnie ważni, ale to nie wystarcza. Tutaj po, poszła taka mm, jakaś mocniejsza salwa, coś takiego, że no, no nie, to, to jedna osoba tu jakoś nie może sobie z tym poradzić, nie może tego przełknąć i, i tutaj już nie chcę pozwolić, aby się takie sytuacje e, powtórzyły i w ogóle jest mi smutno, jest mi źle, jestem nieszczęśliwy w tym wszystkim, człowiek mówi, tak wstaję, idę, robię coś, ale nie, z poczucie smutku, jakiegoś takiego, jakbym na siłę była gdzieś w jakimś miejscu, a nie zmieniam tego, a zastanawiam się, jak mam to zmienić, ale no, pomysł możliwe, że jest, jakby to było do zrobienia możliwe, ale to tylko brakuje odwagi, brakuje jakiegoś e, pyknięcia, takiego przełamania się w sobie, żeby, żeby to zrobić, ale będę się uczyć um, większej dbałości o siebie, takiego e, zawalczenia o siebie, troski o siebie się będę uczyć, bo nie chcę, żeby żeby tutaj coś mi się przytrafiło, żeby było, żebym się czuła nieszczęśliwa, nie pozwolę już na to nigdy więcej. I tutaj też jest taka informacja, że jeśli, bo to może być jakaś relacja karmiczna, której ważą się jakieś losy, bo mamy upadki, wzloty, teraz jak byłby ten upadek. I nie wiadomo, czy my dojdziemy do porozumienia, bo już jest tak to wszystko mocno napięte, tak do, dosłownie drży, jakby zaraz miało e, wybuchnąć. I e, przychodzi sytuacja, w której to możliwe, że nastąpi weryfikacja tego wszystkiego, co się stało i ktoś dostanie za swoje, po prostu dostanie nauczkę od życia, od losu, jakaś taka mm, może przyjść e, spłata długu, że no tak jak kogoś potraktowałeś, to ktoś inny albo jakaś inna sytuacja życiowa odpłaci ci tym samym, jakby mm, tylko wiadomo, nie w tym samym czasie, to wszystko e, czas weryfikuje okoliczności, jakby tu jest, bo tu jest jakieś wy, wyrządzone zło, smutek, jakaś krzywda i ja czekam na to, na to rozstrzygnięcie. Nie wiem, czy sama mam dokonywać tej sprawiedliwości, ja się przed tym powstrzymuję, być może zostawię to po prostu życiu, losowi i on to mm, za mnie zrobi. I możliwe jest, że, że tego typu energii, jakiegoś wyrównania, takich trudnych rozliczeń właśnie w energii, w, w sytuacjach takich niezależnych też od Was, przy, takich przysłanych gdzieś Wam przez, przez los, tutaj będzie to wyrównywanie. Ty dostaniesz dobrze, ty dostaniesz gorzej, bo tak zasłużyłeś, jakby tutaj się to wszystko ze sobą ścierało i walczyło. No taki, taki czas um, karania i nagradzania, czas takiej um, nadchodzącej jakiejś może sprawiedliwości. Dobrze. To było mocne. Druga grupa. Zwariował. Po prostu oszalał. Nie może się powstrzymać, biegnie gdzieś. Nieszczęśliwy, jest smutny, jest, chce tam iść. Nieważne ile to będzie kosztować, chce tam pójść. Co to za energia? Znowu jakieś takie, takie mocno, mocno wiążące, tak jakby gdzieś się coś wlekło, za kimś jakby też mo, może, może to dotyczyć silnej więzi albo ludzi, którzy przepracowywują ze sobą jakiś no, związek karmiczny, jakaś taka relacja, która transformuje i mm, po prostu prze, mm, przechodzicie przez, e, przez to wszystko i to jest bardzo, A, taki trudny czas, tu się nie zadziewa dobrze, nieskończone coś jest, nieodrobione, a tu nie ma, nie ma takiego spokoju, nie ma poczucia szczęścia, gdzieś jestem, ale co, że, że jestem tam, to tak bez życia jest człowiek, bez jakiegoś takiego, bez energii, tak bez takiego tchnienia, tak jakby ledwo dyszy ostatkiem sił, coś robił, wstaje, idzie, taki schemat powtarzalny. Idę rano, wstaję do pracy, potem idę na zakupy, wracam i znowu to samo. I to jest takie wymuszone na mnie, przez to, że muszę tak wstać i iść i wrócić i odegrać to wszystko, zachować się właściwie, a ktoś jakby wymaga czegoś ode mnie, nakazuje mi, oczekuje czegoś ode mnie. Czuję się taki sterowany, taki gdzieś taki, no, prowadzony przez jakieś takie energie, siły osoby, a nie przez siebie samego. Poczucie mm, smutku i bycia w innym miejscu niż tak naprawdę chciałbym być. A tu jest taki zakochany pan. Bardzo pan jest zagubiony, pan błądzi, tak w swoim, w swoim lesie się zagubił, nie może znaleźć drogi, nie może znaleźć wyjścia i em, boi się tego wszystkiego, co czuje, przez co przechodzi e, tutaj, bo jakby traci kontrolę nad sytuacją, nie ma, e, nie ma takiego panowania i on jakby nie wiadomo teraz, co, co zrobi, ale sam sobie nie ufa, sam wie, że nie może przewidzieć tego, co on zrobi za godzinę albo co zrobi jutro. Przychodzą takie energie, takiej zwariowanej spontaniczności, takiego czegoś nie, niezaplanowany odruch, że robię coś, czego sam po sobie się nie spodziewałem. Tutaj nie ma uczciwości, tutaj dochodzi do jakiegoś, nie wiem, zakłamania, okłamania, jakiejś może e, takiego jakiegoś czegoś, nie wiem, nikczemnego zatajania albo mm, kogo ty oszukujesz, albo oszukujesz kogoś, albo oszukujesz sam siebie, bo tu jest taka, mm, taka sytuacja jak mocno zapętlona i ty, ty w tym wszystkim jesteś taki wciągnięty w taki wir, em, to boli wszystko, to, to jest proces, przez który być może przechodzisz od jakiegoś czasu, albo on jeszcze chwilę potrwa, aż ty dojdziesz do, mm, zrozumiesz coś, aż doświadczysz tego, aż zobaczysz jakieś światło, aż osiągniesz taki poziom a, Kiedy będziesz już mógł się z czymś pogodzić, coś odpuścić, zaakceptować, zakończyć pewną sytuację, e, rozliczyć to, zweryfikować, bo tak <clears throat> to, to jest ciężkie tutaj, to jest jakieś takie może toksyczne, może taki jakiś trujące, taki jad trujący może być, to jest takie też jakiś um, element y, czegoś niedozwolonego w tym wszystkim, to jest pod tą, w tej takiej no, ciemnej nocy ten człowiek, on błądzi, on, on szuka sam siebie, tak no w tym świetle księżyca. Jakby jeszcze chwilę on tak po... Mm, pobiega w tym wszystkim i, i przyjdzie moment, kiedy odetchnie, kiedy pozwoli czemuś em, dojść do jego świadomości, do jego zrozumienia, zaakceptuje tę sytuację i pozwoli sobie na, mm, na takie, taki głęboki oddech weźmie i jakby na nowe życie, na nowy rozdział, na nowe tchnienie. Macie takie mm, jakby możliwość odrodzenia siebie od nowa albo zamknięcia mm, trudnego czasu, w którym źle się zachowywałem, źle traktowałem innych, a może nawet i samego siebie, ale już kończę z tym, przychodzą ostateczne e, już takie energie pożegnania się, zostawienia tego i e, jakby czas takiego mm, otwierania się na nowe. Mocno to jest duchowe. Wielu z Was jakby będzie doświadczało takich głębokich e, przemian wewnętrznych, jakich do tej pory jeszcze we mnie nie było. Ja widzę, że, że się zmieniam, ja czuję to, zmieniam swoją postawę, swoje spojrzenie na wiele sytuacji, inaczej reaguję, zaczynam się wybudzać, zaczynasz y, czuć, że żyjesz, że, że nie chcesz już być w jakiejś ciemnej nocy, taki właśnie, taki prowadzony, taki sterowany przez kogoś, taki manipulowany. Ty chcesz żyć, zaczynasz czuć, że ty żyjesz, że ty możesz sam rozwinąć swoje skrzydła i tak jakby pozwalasz się sobie mm, narodzić od nowa. To są narodziny twoje, narodziny twojego nowego etapu, nowej relacji również, jakiegoś... Mm, możesz spotkać człowieka nowego na tej drodze albo rozwiązujesz konflikt z kimś właśnie, coś, co się ciągnęło od jakiegoś czasu. Teraz jakby przychodzi czas tego mm, finalnego rozstrzygnięcia i damy sobie po razie, nie wiem, i, i, i po prostu zaczniemy od nowa.
Tak puścimy wszystko i to wpuścimy tą jasność i poczujemy ulgę i mm, pójdziemy dalej w innym nastawieniu, w innej energii. No jakby nie było, jakieś nowość, nowa, nowa energia, nowe życie, taki czas zmiany tutaj jest dla tej grupy. Dobrze. I ostatnia grupa. Ty chcesz zdobywać jakieś szczyty. Bardzo wysoko chcesz dojść, chcesz tam wchodzić, to wszystko jest możliwe. I jaką ty masz energię takiego robienia wszystkiego, czego do tej pory nie zrobiłam, to ja biorę tą pałeczkę do ręki, ja to się za to biorę, jak się za to wezmę, to to po prostu zrobię. I taka jest energia, kobieta się nie zatrzymuje. Idzie po swoje, walczy, jest bardzo waleczna, bardzo taka e, zacięta, zdeterminowana i wszystko tak chce. Mm, to, co do tej pory wydawało się mm, takie trudne, ja się z czymś borykam. E, tu jest takie, mm, jest jakaś nerwowość, jest coś nie, takie niezdrowa sytuacja. Muszę rozwiązać konflikt z jakimiś innymi osobami w moim otoczeniu, ale ja mierzę wysoko i wszystko tutaj e, jakby prowadzi mnie, abym tam doszła. Wysiłek jest, ale jest chęć, jest energia, jest taka, taka charyzma, jest takie nabuzowanie mm, chęcią właśnie tworzenia, chęcią spełnienia jakiejś, nie wiem, swojej potrzeby, e, zmanifestowania sobie czegoś, zmaterializowania w swoim życiu i że ja po to idę i idę po prostu na, tak sobie idę, ale no dobrze, wy jesteście w takiej energii, ale tutaj też um, to wszystko zadziewa się wokół jakiejś relacji, która się ze sobą trochę tak przepycha, tak się ściera i ty e, albo spotkasz takiego człowieka, albo już spotkałaś, także weźcie sobie to czasowo, e, jak tam macie, bo, mm, bo ty możesz mieć po prostu konfliktowy romans, e, poznać kogoś, kto mm, zapiera ci dech w piersi, powoduje, że robi ci się gorąco, nie możesz jakby tak się ustabilizować, tego swojego stanu, zatrzymać, zwolnić serca. No bardzo to mocne jest, działa na ciebie. No i tak w to wchodzisz, ale to ma tak, no bo to ma taki swój urok, że jest takie, takie magiczne, tak błyszczą się tam różne takie światełka, widzisz, takie mrowienia czujesz i to wszystko jest fajne, ale gdzieś jest limit, gdzieś jest kres, gdzieś są granice tego wszystkiego i jakiś zamknięty krąg jest. Jest niebezpieczeństwo, jest ryzyko, ta ryzykowna gra, Ona bardzo, bardzo wciąga. Tu jest jakaś taka intryga, sytuacja mocno podkręcona. Możesz takie, takiego czegoś doświadczyć z jakąś też taką osobą odważną. Ty jesteś odważnym człowiekiem, ta osoba też się pojawia z taką tutaj też energią. Spotykacie się osoby o bardzo podobnej energii, bardzo podobnym podejściu do życia, o może macie podobny pomysł na siebie, wszystko tak się jakoś tutaj zgrywa, ale to jest takie jedno drugiemu w czymś nie chce ustąpić. Trochę się przepychamy, trochę się tak ze sobą nie możemy jakby dogadać i są pewne niedomówienia, nie wszystko sobie mówimy, nie odkrywamy przed sobą wszystkiego i trzeba to zweryfikować, czy my nie żyjemy w jakiejś iluzji, bo to, to nie oznacza wcale relacji e, takiej jakiejś do końca życia. To może być związek, który potrwa chwilę, jest po coś, wiadomo, wszystko, ale, mm, ale jest w tym, e, jest w tym jakaś, jakaś wielka niewiadoma, jest czyjeś e, takie niezdrowe, nie wiem, ego, takie jakbym chci-, każde z was jest, ma coś w sobie, co go nie uszczęśliwia, co go jakby wpędza w jakieś takie wibracje mm, niskie. I ja, ja bym chciał jakieś swoje, albo nie, poczucie takiego niedowartościowania, jakieś takie zbyt niska samoocena i to tak chcę, chciałbym czymś sobie wynagrodzić, zrekompensować, to może tym romansem, to może tą osobą. Mm, uważajcie na, na takie rzeczy, bo, bo to trudne mogłoby być taka relacja, znajomość. Uważajcie na, na takie osoby, bo wy się tak odzieracie tutaj e, ze wszystkiego, tak, no jedno i drugie i podobnie to działa na ciebie i na tą osobę. Jest podobna cena, jaką za to zapłacicie, także tutaj jest takie mm, bardzo wyrównana gra, tylko że ona e, nie prowadzi do spokoju i do jakiejś stabilnej, szczęśliwej relacji, tylko ona wam pokazuje wasze słabe strony, mówi wam o waszych e, jakichś ujemnych e, cechach, o jakichś słabościach, o ograniczeniach waszych, o czymś, co wy chcecie w sobie uleczyć, naprawić, przełamać, zmienić. I wy tak jakby się będziecie docierać razem. To może po, potrwać jakiś czas, tylko tutaj, a później się na przykład te osoby rozejdą. Nie wiem, co będzie dalej, ale ma to za zadanie wykrzesać z siebie iskry. Oboje.
w tej relacji. I to możecie tak naprawdę tutaj iskrzyć, i bo mm, możecie się polubić, możecie taką mieć mm, bardzo dynamiczną być relacją, ale też jakaś rywalizacja, jakaś e, takie, takie nadpobudliwość, czy jakieś takie czasem pokłócenie się, czy takie wyprzedzanie się w czymś, czy takie pokazywanie się, mm, kto jest lepszy, albo tak bardzo nawzajem chcemy sobie zaimponować czymś, że aż to nie wychodzi dobrze, że aż tak trochę nam jest tym e, wszystkim głupio, bo wy chcecie oboje dojść na jakiś szczyt. Chcecie osiągnąć szczyt. Każde z was z osobna w swoim życiu, żeby, żeby, pocz- żeby poczuć się szczęśliwym, nie wiem, zaznać czegoś, doświadczyć. I tutaj ta relacja wam wiele ma uświadomić, wiele pokazać jakby wam tych waszych też mankamentów o tym, jak się nawzajem będziecie traktować, bo siły są wyrównane. Tutaj wchodzi na ring y, y, taka para, y, która wiele razem może przeżyć, wiele doświadczyć i to będą takie y, wnioski na dalszą część życia do, do wyciągnięcia, jakaś taka ważna lekcja to jest. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.